To ja zapytam o dokładność tego telefonu, bo są różne modele i zakładam, że też zarówno ten moduł GPS, jak i akcelerometr, tak, magnetometr, to wszystko, co pan wymienił, też pewnie są skalibrowane w zależności od firmy, w zależności od tego, czy to jest telefon najnowszy, czy jednak troszkę starszy.
Znaczy, no, my dzisiaj korzystamy z telefonów, specjalnie korzystamy z telefonów, <clears throat> które są starsze i często to tak naprawdę nie zależy od tego, jaki jest tam chip włożony, tylko jak jeszcze na przykład nakładka programowa ta Androida, jak ona współpracuje z telefonem, czy jest właśnie oszczędza baterię, czy nie oszczędza tej baterii. Tutaj, jeżeli chodzi o dokładność, my zbieramy z taką częstotliwością dane, ile faktycznie ten czujnik jest w stanie nam te dane przekazać. Akcelerometr akurat w tym telefonie, o którym wspomniałem, w Krugerze, próbkuje 400 razy na sekundę. To jest lepszy wynik niż w niektórych czujnikach dedykowanych. Jeżeli chodzi o magnetometr czy żyroskop, również jest to na takim poziomie. Jeżeli chodzi o dane dotyczące z GPS-u, my próbkujemy tak, jak ten czujnik nam przekaże. Może dać nam raz na sekundę, może dać nam 5 razy na sekundę. Tak? To wszystko zależy, w jaki sposób on nam te dane podaje. Tutaj dokładność, jeżeli chodzi o właśnie pomiary GPS-u, dane i badania pokazują, że opierając się tylko i wyłącznie na danych lokalizacyjnych za pomocą GPS-u, one mogą mieć błąd od 8 do nawet 12%. Czy to przez przelatujący samolot, czy przez blachę, która jest umiejscowiona gdzieś koło boiska. Firma Android w tej chwili, firma Google i biorąc pod uwagę system operacyjny, pracuje dzisiaj nad tym, aby lokalizować urządzenie, czyli telefon, do 30 centymetrów, również w pomieszczeniach za pomocą Wi-Fi i Bluetootha. A więc jeszcze więcej danych dostarcza do wyliczenia ta precyzja jest zwiększona przez właśnie dostęp do właśnie takich danych, czy to z Wi-Fi, czy z Bluetootha, więc ta dokładność jest naprawdę na bardzo dobrym poziomie.